Jaromir Jedliński, Joseph Beuys, autokomentarz kategoryczny. Przesuwam zatem obraz z powrotem w to miejsce, z którego się on wywodzi. Powracam do sentencji: na początku było słowo. Słowo jest formą, w takim razie stanowi zasadę ewolucji. Owa zasada ewolucji musi wpływać na człowieka. Wołam zatem o doskonalszą strukturę myślenia, odczuwania oraz woli. One to stanowią prawdziwe kryteria estetyczne. Joseph Beuys, 1984. Joseph Beuys definiował swe dzieło, dzieło totalne, bliskie idei Gesamtkunstwerk, jako rzeźbę. U początku swej drogi twórczej artysta przejawiał intensywne zainteresowanie tradycją romantyzmu niemieckiego, dziełem Ryszarda Wagnera, antropozofią Rudolfa Steinera. Stąd to wypływa, jak się wydaje, nadawanie przez Beuysa sztuce aspiracji totalnych, wszechobejmujących w odniesieniu do całej sfery życia. Pierwsze publiczne, grupowe wystąpienia Beuysa, jakie miały miejsce w początkach lat 60. pośród artystów tworzących ruch Fluxus, zawierały się w pojęciu Art Total. Korzenie światopoglądu Beuysa określiły pojmowanie przezeń roli artysty jako wypełniania misji, wykraczanie sztuki poza artyzm. Role przyjmowane przez Josepha Beuysa określić można jako szaman, terapeuta, nauczyciel. Wypowiedzi artysty na temat własnej twórczości, nieprzerwanie prowadzony autokomentarz, formułowane w wielce kategoryczny sposób, stanowiły składnik jego kreacji. Komentarz ten posiada charakter intencji autorskiej, nie zaś interpretacji własnej twórczości. Beuys deklarował skrajny egalitaryzm tworzenia. Każdy jest artystą, głosił. Pojmował sztukę jako mowę woli indywidualnej, odpowiadającej na życiowe impulsy wybierane dowolnie przez artystę. Zaś arbitralność tego wyboru uzasadniał w prowadzonej w sposób werbalny eksplikacji swych intencji oraz decyzji, poruszając się przy tym po obszarach wiedzy naukowej, wierzeń indywidualnych oraz zbiorowych mitologii, a wreszcie programów społecznych, a także, co bardzo istotne, własnej biografii ujawnianej bez osłonek, co posiadało zapewne funkcję ekspiacji.
W początkach swej aktywności twórczej Joseph Beuys zajmował się rysunkiem. Były to przede wszystkim studia natury. Miało to miejsce na Uniwersytecie w Poznaniu, wspominał Beuys w czasie wojny, kiedy tam studiowałem. Wykład dotyczył ameby. I nagle, w połowie wykładu dotarło do mnie jak prawdziwy szok to, iż stojący przede mną profesor spędził całe swe życie, roztrząsając parę nieokreślonych obrazów pojedynczych komórek, znajdujących się gdzieś pomiędzy światem zwierząt i roślin. Przeraziło mnie to tak dalece, że powiedziałem nie, to nie jest moja idea nauki. Ciągle jeszcze straszy mnie owa ameba na tablicy. W opisanym tu zdarzeniu oraz decyzji przejawiał się sprzeciw Beuysa wobec specjalizacji, również artystycznej, obecny w całym dalszym rozwoju świadomości autora wypowiedzi. Tak oto rozwinął on ten temat. Musimy przede wszystkim rozszerzyć definicję sztuki poza specjalistyczną działalność prowadzoną przez artystów, aż po kształtowanie społeczeństwa przyszłości, opartego na całościowej energii owej jednostkowej kreatywności w ludziach, przez ludzi oraz dla ludzi, lecz z położeniem nowego akcentu na w, przez i dla, jako procesie twórczym. Wierzę, że istota ludzka jest ze swej natury istotą duchową oraz że nasza wizja świata musi zostać tak rozszerzona tak, by objąć wszystkie owe niewidzialne energie, z którymi straciliśmy kontakt lub ze stosunku, z którymi wyobcowaliśmy się. Wtedy nowe energie będą mogły zostać wytworzone, rzeczywiste i żywe substancje, demokratyczna moc miłości, ciepło oraz ponad wszystko wolność. Po zakończeniu II wojny światowej Beuys studiował rzeźbę i wykonywał obiekty rzeźbiarskie w ścisłym znaczeniu tej kategorii plastycznej. Później sam także nauczał rzeźby w Kunstakademii w Düsseldorfie. A po zdymisjonowaniu go z tejże uczelni w 1972 roku poszukiwać zaczął alternatywnej formuły edukacji artystycznej, definiowanej przez siebie jako rozbudzanie kreatywności w Akademii Bez Ścian. W napisanym w 1972 roku wspólnie przez Beuysa oraz Heinricha Bolla manifestie Wolnego Międzynarodowego Uniwersytetu Twórczości oraz Badań Międzydyscyplinarnych czytamy: Kreatywność nie jest zarezerwowana jedynie dla ludzi uprawiających którąś z tradycyjnych form sztuki, a nawet w przypadku artystów twórczość nie jest ograniczona do doświadczenia ich własnej sztuki. Tworzenie, czy to będzie obraz, rzeźba, symfonia lub opowieść, wymaga nie tylko talentu, intuicji, siły wyobraźni i oddania, lecz również zdolności kształtowania materiału, która to zdolność mogłaby być rozciągnięta na inne odpowiadające sfery w życiu społecznym.
Podczas gdy odosobniony punkt widzenia reprezentowany przez specjalistę sytuuje sztuki w ostrej opozycji wobec innych rodzajów pracy, to w rzeczywistości kluczowym jest uznanie, iż strukturalne, formalne i tematyczne zagadnienia występujące w różnorakich postępowaniach w pracy winny być ciągle zestawiane ze sobą nawzajem. Niezależnie od programowych postulatów Beuys dokonał rozszerzenia pojęcia sztuki poprzez własną aktywność artystyczną, co nastąpiło w wyniku wypracowania przezeń systemu ujmującego rzeczywistość materialną oraz stany wewnętrzne człowieka. Formułował postulaty wobec twórczości artystycznej, pojmowanej jako katalizator przemian zachodzących w człowieku i prowadzących do przekształcenia świata, w którym on egzystuje. W następstwie zwerbalizowania swych przekonań Beuys wypracował systemy określane jako teoria rzeźby, rzeźba społeczna bądź plastyka społeczna. Jednym z ujawnionych przez artystę impulsów, które przyczyniły się do powstania tej koncepcji, była twórczość Wilhelma Lehmbrucka, rzeźbiarza wskazanego przez Beuysa w trakcie jego ostatniego wystąpienia publicznego w czasie ceremonii przyznania mu nagrody Wilhelma Lehmbrucka w muzeum w Duisburgu na 11 dni przed śmiercią. Tak więc ta książeczka, mówił Beuys do zgromadzonych w czasie uroczystości, wpadła mi w ręce przypadkowo. Leżała na jakimś stoliku między innymi książkami, mocno zniszczona. Wziąłem ją do ręki, otworzyłem i zobaczyłem rzeźbę Wilhelma Lehmbrucka i natychmiast zrodziła się we mnie myśl, coś na kształt intuicji. Rzeźba. Należy zająć się rzeźbą. Wszystko jest rzeźbą, niemalże wołał do mnie ten obraz. I widziałem w nim pochodnie, widziałem płomień i słyszałem głos wołający: chroń ten ogień. Myśląc o plastycznej postaci, która stanowi nie tylko materiał fizyczny, lecz zawiera także stronę duchową, doszedłem do idei plastyki społecznej. Traktuję to jako pewien sygnał otrzymany od Wilhelma Lehmbrucka. Spróbuję wyjaśnić dlaczego. Otóż pewnego dnia znalazłem w zakurzonej biblioteczce pomijany zwykle manifest Rudolfa Steinera z 1919 roku, skierowany do narodu niemieckiego i innych wykształconych narodów. Podjęto w nim próbę zbudowania socjalnego organizmu na całkiem nowym fundamencie. W teorii rzeźby oraz w teorii rzeźby społecznej odnajdujemy uzasadnienie klasyfikowania przez Beuysa własnej aktywności jako rzeźby właśnie.
Funkcja, recepcja, a nawet skutki odbioru własnego działania artystycznego stwarzały dla tego artysty kryteria zakreślające pojęcie rzeźby społecznej. Moje obiekty należy widzieć jako środek stymulujący przekształcenie idei rzeźby, a także sztuki w ogólniejszym znaczeniu. Mają one prowokować do myślenia o tym, czym może być rzeźba oraz w jaki sposób koncepcja rzeźbienia może być rozszerzona po niewidzialny materiał, który jest używany przez każdego. Formy myślenia, jak kształtujemy nasze myśli, lub formy mówienia, jak nadajemy kształt naszym myślom w słowie. Rzeźba społeczna, w jaki sposób kształtujemy i modelujemy świat, w którym żyjemy. Rzeźba jako proces ewolucyjny. Każdy artysta. Rzeźba jako proces ewolucyjny. Każdy artysta. Dlatego właśnie naturą mych rzeźb jest ich niesprecyzowanie i niewykończenie. W większości z nich nadal toczą się procesy. Reakcje chemiczne, fermentacje, zmiany barw, rozkład, wysychanie. Wszystko znajduje się w stanie przemiany. Joseph Beuys w sposób kategoryczny klasyfikował własne dokonania i działania, uzasadniając formę, jaką one przybierały. Naczelnym celem, który określał jako stymulowanie dyskusji na temat sztuki. Zadaję pytania, deklarował. Kładę na papierze formy językowe, a również formy wrażliwości, zamierzeń, idei, wszystko to czyniąc w celu stymulowania myślenia. Co więcej, pragnę nie tylko pobudzać ludzi do dyskusji, lecz również ich prowokować. W komentarzach odnoszących się do własnych prób dokonań i poglądów Beuys omawiał środki używane w pracy, a także rodzaje ekspresji występujące w dziełach i wydarzeniach przez siebie aranżowanych. Omawiał znaczenia zawarte w swych obiektach oraz podpowiadał sensy, jakie miały być w nich odczytane. Często przez Beuysa używane długie tytuły bądź podtytuły stanowią również swoisty lapidarny komentarz autorski, wykład intencji bez tego nieodgadnionej. Owo zderzanie słowa oraz obiektu plastycznego czy akcji prowadzić miało do spotęgowania totalnego właśnie oddziaływania pracy, odwołującej się równocześnie do zmysłów, wyobraźni materialnej, pamięci i intelektu, nierzadko również do sumienia. Warunkiem wstępnym udanej rzeźby było zatem to, iż wewnętrzna forma powstawała najpierw w sferze myślenia i pojmowania, a następnie wyrażona mogła zostać w kształtowaniu użytego w czasie pracy materiału, mówił Beuys w 1985 roku w trakcie ważnego wystąpienia publicznego w Monachium, zatytułowanego Głos na temat własnego kraju, Niemcy.
Transformacja materii oraz przechodzenie jej od stanu chaosu do formy znajdują według Beuysa swą metaforę w procesie rzeźbiarskim. Ów proces zaś posiada swą werbalną metaforę, którą stanowi teoria rzeźby. Autokomentarz jako metafora czy przekład byłby więc innym jeszcze wcieleniem wypowiedzi artysty o własnym dziele. W kontekście teorii rzeźby, mówił jej autor, tytuł pracy Próżnia masa odnosi się do zasad ekspansji i konsolidacji. Widzę w nich najistotniejszy, pierwotny charakter rzeźby w ogóle i stąd pojawiały się te same elementy w 1953 roku w pracy SAFG, SAUG. Przy okazji wykonania żelaznej skrzyni do akcji Próżnia masa. Ta sama zasada została rozciągnięta na proces społeczny poprzez obecność ludzi w piwnicy oraz dyskusje, które prowadziliśmy przed akcją oraz po jej zakończeniu, a także w trakcie projekcji filmu dotyczącego zagadnienia szerszego pojmowania rzeźby. Masa z jej nieskończoną rozciągłością, szersze pojmowanie rzeźby, ulega tu skoncentrowaniu do materialnego punktu w użytej jako forma skrzyni o kształcie połowy krzyża. Tak jak w akcji Eurazja, a także w innych akcjach i diagramach owa połowa krzyża lub podzielony krzyż symbolizują stan podzielonego świata, napięcie pomiędzy wschodem a zachodem, mur berliński oraz wewnętrzne podziały przebiegające w osobowości człowieka. Beuys komentował swą biografię, czemu zdawała się towarzyszyć szczerość, swe wybory w odniesieniu do sztuki, czemu towarzyszyła wiara w jej posłannictwo, czy też misję wobec człowieka i świata, mającą polegać na ich uzdrawianiu. Komentował swe obiekty artystyczne, rysunki, rzeźby, environments, choćby ów obszyty w filc fortepian, który stał się przyczyną przeorganizowania ekspozycji rzeźby w Centre Pompidou, a nazwany w podtytule największym kompozytorem współczesnym jest dziecko po talidomidzie, w nawiązaniu do wielkiej afery farmakologicznej lat 60. Ujawniał myśli towarzyszące powstawaniu prac, przywołując przy tym często intuicję oraz pozaracjonalne elementy jaźni. Wypowiadał się na temat akcji artystycznych budowanych na własnej osobie jako nośniku znaczeń i które definiował jako czysty akt twórczy. Kiedy występował z martwym zającem trzymanym w ramionach w performance zatytułowanym W jaki sposób wyjaśnić obrazy martwemu zającowi, Z kojotem, z którym zamknął się na kilka dni w René Block Gallery w Nowym Jorku, kiedy zamiatał Karl-Marx-Platz w Berlinie Wschodnim po przemaszerowaniu pierwszomajowego pochodu, kiedy walczył w czasie Documenta 5 w Kassel w 1972 roku na ringu bokserskim w imię idei bezpośredniej demokracji z jej oponentem, a ku realizacji której prowadzić miała założona przez Beuysa organizacja na rzecz bezpośredniej demokracji w drodze referendum. Kiedy sadził dęby, realizując swą na długi czas obliczoną akcję zatytułowaną 7000 dębów. Werbalizował cele swych działań, będąc dalekim od formułowania doktryny artystycznej. Taka nie została stworzona. Jednym z bardziej wyraźnych rysów osobowości Beuysa była jego chimeryczność. Operował sprzecznościami oraz paradoksem. Towarzyszyło mu ciągłe przekonanie o dwoistości człowieka, a także dążenie do godzenia przeciwieństw. Na tym zasadzały się również formułowane przezeń utopie społeczne, które, jak głosił, dopełniał antyutopiami. Posługiwał się śmiechem, humorem, mając na celu transformację znaczeń. Proponował podwyższenie muru berlińskiego o 5 centymetrów ze względu na poprawienie jego proporcji architektonicznych. Na temat owego symbolicznego znaku podziału i dwoistości wypowiadał się w rozmowie z Bernardem Lamarche-Wadelem, mówiąc: także mur pomiędzy wschodem i zachodem jest bardzo ważnym przedsięwzięciem architektonicznym, najważniejszym dla Niemiec. Wszystkie inne budowle architektoniczne, muzea, teatry na przykład, są żałośnie śmieszne wobec obecności tego muru, który jest niezatartym znakiem w naszej świadomości. Poprzez wpływanie na świadomość jednostek, uważanych przez Beuysa za indywidualne podmioty życia zbiorowego, pragnął unieważnić liczne podziały oraz sprzeczności. Intuicja jednostkowa stanowiła częste hasło w deklaracjach i apelach artysty. Dzieło sztuki jest największą spośród wszystkich zagadek, lecz człowiek stanowi jej rozwiązanie, głosił. Tu znajduje się próg, który nazwać chciałbym końcem nowoczesności, końcem wszelkich tradycji. Forma autokomentarza posiadającego tak różnorodny charakter, co wynikało z wielości zakresów sztuki Beuysa, stanowił zarazem następstwo jej encyklopedycznego, jeśli chodzi o treść, oraz wszechogarniającego rzeczywistość pod względem aspiracji i nastawienia. Z czasem dołączył do tego nawyk artysty polegający na definitywnym interpretowaniu własnych dokonań i stał się on istotną częścią dzieła Beuysa. Wynikało to jednak nie tylko ze skłonności artysty do wypowiadania się na temat własnej pracy, ale przede wszystkim z jej istoty, którą stanowiła myśl w powiązaniu z substancją oraz ich przekształceniem.
Całej twórczości Josepha Beuysa towarzyszyło pytanie o to, w jaki sposób przełożyć myśl na wartości odbierane zmysłowo. <clears throat> Jak obdarzyć materialną rzecz energią oraz naturą duchową. Zależy mi, mówił, na dystrybucji fizycznych nośników w formie edycji wielkonakładowych, ponieważ zainteresowany jestem rozprzestrzenianiem idei. Moje obiekty są zrozumiałe jedynie w związku z moimi ideami. Takie pojmowanie sztuki określanej jako vehicle art wymagało ciągłej eksplikacji słownej, wykładu niesionych przez sztukę idei. Beuys dążył jedynie do wyłonienia innej formy sztuki w dotąd nieosiągalnej pełni. Rzecz jest czymś, akt twórczy jest sztuką, stwierdzał. Beuys jako nauczyciel wypełniał tę swą rolę, organizując wykłady, seminaria, dyskusje, wszechnice, zwracając się w latach 70. i 80. coraz intensywniej ku zagadnieniom społecznym, pedagogicznym, ekonomicznym oraz tym ze sfery polityki czy ekologii. Powstawały zapisy tych spotkań, wykonywane na tablicach szkolnych i często również te na słowie oparte działania opatrywał artysta komentarzem, podnosząc go niejako do poziomu metakomentarza. Mówił na ten temat. Najważniejszym przedsięwzięciem w sferze produkcyjnej są szkoły i uniwersytety. Tamto wytwarzamy kapitał społeczny. Powtórzę raz jeszcze. Kapitał to nie pieniądze, środki produkcji. Kapitał jest to zdolność oraz produkt zdolności. Jeszcze raz to przeczytam. Najważniejszym przedsięwzięciem w sferze produkcyjnej są szkoły i uniwersytety. Tam to wytwarzamy kapitał społeczny. Powtórzę raz jeszcze. Kapitał to nie pieniądze, środki produkcji. Kapitał jest to zdolność oraz produkt zdolności. Wypowiadając się na tematy społeczne, Beuys rozszerzał, jak twierdził, definicję rzeźby aż po formowanie myśli w słowa. One zaś kształtowały formę rysunków i diagramów, które ilustrowały wykład. Głos stawał się przekaźnikiem energii i bezpośrednim sposobem rzeźbienia myśli. Obrazu samoświadomości Josepha Beuysa dopełniają jego wypowiedzi na temat przeszłości artystycznej, refleksje o dziejach sztuki dawnej i wczorajszej, a także stosunek do niej jego dzieła. Kilku twórców pojawia się wielokrotnie zarówno w artystycznych, rysunki, performance, koncert, program telewizyjny, jak i w teoretycznych wystąpieniach Beuysa. Leonardo, Dürer, Duchamp.
Leonardo jest artystą, stwierdzał Beuys, który uwidacznia, w jaki sposób dochodzi się do mieszczańskiej koncepcji nauki, przy pomocy której burżuazja dokonała swej rewolucji. Wszystko to zaczęło się wraz z Leonardem, który jest artystą najlepiej uwidaczniającym ten trend, tak jak Galileusz jest najbardziej oddziałującym pod tym względem uczonym. Podobnie postrzegał Beuys znaczenie Dürera jako twórcy, który w tradycji sztuki niemieckiej zapowiada to, co głosił Pico della Mirandola w traktacie o godności ludzkiej, autokreację człowieka opartą na wolnej woli. Podstawowym jest założenie, iż ludzie winni używać swych mocy jako wolne, twórcze istnienie indywidualne. La rivoluzione siamo noi. Jesteśmy rewolucją. To nazwa jednej z prac Beuysa, w której uświadomienie sobie przekonania o twórczych potencjałach jednostki czyni z każdego element rewolucjonizujący dotychczasową, według Beuysa tłumiącą kreatywność, organizację życia zbiorowego. Sztuka ma zmieniać formę myślenia, ma cechować się funkcją poznawczą formującą świadomość. By doprowadzić do natychmiastowego zwrotu, jest nas obecnie jeszcze zbyt mało, stwierdzał Beuys w swym programowym manifestie zatytułowanym Apelo Alternatywy. Liczba wiedzących, rozumiejących musi się powiększyć. Wolność idzie w parze z samotnością jednostki. Podobne do powyższych cytowanych uwag poświęconych znaczeniu, jakie dla wykształcenia świadomości nowożytnej odegrał Leonardo, formułuje Peter Berger w swym eseju Człowiek Zachodu. Wyzwolenie i samotność. Mówi on, u progu epoki nowożytnej spotykamy samotną postać odbywającą dziwaczną podróż. To Don Kichot jadący przez ponury i nieurodzajny krajobraz. Wiemy, że Don Kichot jest smutny. Smutek ten to owoc jego sytuacji, jest niezmiernie wolny i straszliwie samotny. I właśnie to nierozdzielne połączenie wyzwolenia i samotności czyni z Don Kichota prototyp osobowości Zachodu. Dylemat Josepha Beuysa jako autora programów społecznych polegał na tym, jak uchronić wolność jednostki, a zarazem ustrzec ją samą przed samotnością i wyobcowaniem. Twierdził, że sztuka musi odzyskać funkcję antropologiczną poprzez porzucenie idei indywidualnego geniuszu oraz przez ożywienie twórczych zdolności wszystkich ludzi jako twórców plastyki społecznej w imię solidarności, której świadczą i z której zarazem korzystają.
W duchu aktywnej tolerancji autonomicznych grup. Jeszcze gdzie indziej Beuys określał ideę rzeźby społecznej jako twórcze życie. Wierząc, że takie zadania ma do wypełnienia sztuka, Beuys odrzucał postawę reprezentowaną przez Marcela Duchampa. W 1964 roku zrealizował akcję zatytułowaną Milczenie Marcela Duchampa jest przeceniane. Wielokrotnie też występował w swych wypowiedziach przeciwko artyście, który rzekomo porzucił sztukę dla szachów. Milczeniu Duchampa przeciwstawiał Beuys swą elokwencję. Jaromir Jedliński.